Wielkie, gigantyczne monstra nawiedzają jedną z japońskich wysp, odcinając ją od reszty świata. A czemu odcinając? Dlatego, że wiecie, jest zawsze ryzyko, że z tej wyspy coś się może przedostać do reszty świata, albo wracając na tą wyspę możemy zostać unicestwieni. Manga osiemnaście plus, flaki latają wszędzie. Zaczynamy. Więc tak słowem wstępu nagle pojawia się jakaś istota, która jest w stanie do swojego ciała wchłonąć inne organizmy i rośnie tak w nieskończoność i jedynie czego pragnie, to pochłaniać więcej, rozrastać się, niszczyć. Pytanie się pojawia, czy znana ludzkości broń jest w stanie walczyć z takimi monstrami. I tak właśnie na jednej z japońskich wysp jednemu z bohaterów udaje się uciec do cywilizacji, do Japonii. Przeprowadzane są nad nim dziwne badania sprawdzające, że oho, to chyba nie jest do końca tylko już człowiek, tylko coś jednak zadziało się w jego organizmie, jakaś ingerencja, że jest odporny na wiele rzeczy. I czy to będzie as w rękawie ludzkości? Czyli Gigantis, w moich rękach już czwarty tom z pięciu, czyli seria krótka osiemnaście plus, ale naprawdę dzieje się tutaj dużo, bo w czwartym tomie właśnie wojsko chce wrócić na tą wyspę i ma dwojaki cel. Po pierwsze uratować ludzkość, która tam została, bo wiecie, minął ponad rok, ta cywilizacja jakoś tam przeżyła, ale jakim kosztem? A może ktoś jeszcze tam manipuluje w tym wszystkim tymi ludźmi? Drugim celem jest likwidacja tych wielkich stworzeń, żeby nie rozprzestrzeniały się dalej. Czy ludzkość sobie poradzi? Czy broń, którą mają, będzie wystarczająca? Czy nasz bohater nie da się ponieść emocjom i nie da się zawładnąć temu dziwnemu stworzeniu, które w nim funkcjonuje, tym dziwnym genom? Traktuję tą mangę po prostu jako czystą rozrywkę, jeżeli chodzi o przeniesienie mnie do krainy, gdzie naprawdę dużo się dzieje i mi się podoba. Mi się podoba, to jest krótka seria, więc jeżeli tym bardziej szukacie już pomysłów na prezenty na święta, no to ta krótka seria może być właśnie strzałem w dziesiątkę, tylko jeszcze raz podkreślę, minimum osiemnaście plus. Dajcie mi znać, czy mieliście już w rękach Gigantis, czy macie w planach to czytać i jak zwykle miłego dnia Wam życzę. Cześć!